No hej, misiaczki, pysiaczki.
Schowam.
Z tej strony Awuś.
Gnatos.
Gnatuś.
Natuś i moja wybuchowa tarcza.
Mioduś. Ha, ha, ha. Now give me your money back.
Thresher.
Serio ścigaliśmy tego kolesia po $9?
Tak.
Markus.
No, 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 co tam robicie?
No. No, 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 zabiłeś mi last chance'a.
To był też mój, pamiętaj. Teraz moja tarcza ci zacznie też zabijać i będziesz się pieklił, że tarcza moja zabija.
Dzięki życie, panowie.
Czy generalnie ja te twoje boostery podnoszę?
No bo możesz.
Ale one ci zabijają potem.
Tylko uważaj, bo nie jestem pewien, czy one też nie zagrażają twojemu zdrowiu i życiu.
Tak. A jeżeli nawet, to przed użyciem skonsultuj się z ulotką lub przeczytaj farmaceutę.
Ale chodźcie do mnie, jakbyście mogli. Chodźcie do mnie, jakbyście mogli.
Zaraz.
Black plus.
I teraz...
Szczerze? Może na ten quest, na chwilkę.
Dobra. Uważaj, granat.
Zatkałem się.
Resetuj, ja będę walczyć.
Aha, czyli od tego jestem.
Bizonem. Nie się.
Deathtrap, zmień jego zdanie.
Ja się po prostu bizonem bawię, tą snajperką całą, bez celownika.
Podchodzi na pół metra i laserem.
I laserem. Spoko.
Myślałem, że to broń daleko zasięgowa, ale to tylko moje mniemanie.
Pamiętaj, że to jest Death Trap. On ma swój styl życia.
No i chyba i te spojrzenie, skąd je znam? Takie coś małego, kanciastego też miało takie spojrzenie.
A to jest...
On patrzy z pogardą.
F, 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 F.
A te małe kanciaste coś tak patrzyło z debilizmem w głosie.
O, save.
W oczach.
Tak.
Czekaj, bo popodnosiłem parę rzeczy, których nie chcę.
Czy tu w ogóle ktokolwiek przyjdzie?
A właśnie.
Bo tak jest już prawie do góry.
No już.
Bo zabił możliwe, wiecie. A, no czekajcie, z wami lutem się podzielę.
Nie rzucaj go, błagam cię tutaj.
Dobra.
Tu jest gejzer, idioto!
Tutaj.
Czekam, aż się włączy, czekaj, czekam na gejzer.
To czekaj jeszcze trochę.
I jeszcze mówię wam o rakietnicy, to jest ta.
<coughs> Torque.
Bardzo mocna.
No, jest już dwa razy mocniejsza.
Ja bym chciał zobaczyć, ale jakbym tam podszedł, to by prawdopodobnie wyleciał w górę. Okej. Yeah!
To masz karabinę, Awuś.
Generalnie moja ma... Dwa na... Moja jest taka. Tak więc chyba nawet słabsza.
Mioda.
Ta jest słabsza.
To, twoje jest spoko.
To weź sobie moją, jak chcesz, bo moja
To.
Już prawie flaga wjechała na górę.
jest lepsza.
To nie?
No.
Wiesz, co zaraz trzeba będzie zrobić?
Tak.
Gnatos, to chcesz tą moją wyrzutnię rakiet?
Raid.
Gnatos. Znaczy nie Gnatos, tylko mioda. Chcesz? Tą moją wyrzutnię?
Why not?
To weź moją, a weź tą Gnatos, ty sobie tą weź, bo ja z wyrzutni nie korzystam.
12.
Thanks.
No problem.
Gdzie jeszcze mamy pójść? O kurczę, to tam trochę drogi jest.
O, nadłożyłeś jej trochę mioda, bo przyszedłeś właśnie stąd i usprawniłeś nam pracę, bo wybiłeś ich wszystkich.
No, pojedynkę, ale było milo. Miło.
Ciekawe było to, że pod koniec, mimo że nikt nic nie strzelało, trzeba było jeszcze raz nacisnąć dźwignię i zresetować.
No.
A ja tutaj właściwie, no, wszystko powybiłem, bez wyjątku. Tutaj przykład dostałem level.
Ale ammo zostawiłeś.
Amos się.
Ammo sucks.
Tylko ty potrzebujesz amunicji, mimo że odmawiasz.
No, ja potrzebuję, bo ja wypluwam tą amunicję tak bardzo, że to jest... To jest z jednej
Ja potrzebuję miodu. Miód mnie zasila.
A dużo go masz jeszcze.
Ty serio chyba masz miód zamiast mózgu. O, tam jest ostatnia flaga. Mioda im rzucił granat, ja im rzuciłem granat.
To ja zaznaczę już.
Żółwik. Ej, ale mnie otoczyły, jakby mnie chcieli gwałcić.
A może chcą?
Te buzardy. Ja ich zgwałcę.
To za Black Hole.
A.
Nie!
Tak, a boś plecy, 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 plecy.
No i mioda!
Dobra. Ja cię nie zdjąłem, chcesz. Nawet teraz się zrespiłem. Cały mi stopy.
I się pieklisz, czemu ty masz największe tyły w expie.
A. Dobra, tam 100 expa w tą czy w tą, wiesz, to jest jeden przeciwnik.
Tak, ale pomnożyć ile enty razy. Właśnie, te kawałki mapy, czy one mają konkretne miejsce?
Nie, one nie mają.
A, Warhol.
Tak, ale tu jest zaznaczone, że jest jeden kawałek i wypadł.
Z góry będą buzardy lecieć.
I see. Pink gas I see. Już lecą.
Dobra, główny quest to wiecie gdzie? To tam zaznaczę pozostałe.
Mój shotgun więc daje im mocno po dupie. Trochę swędzi.
I can't die, I'm invincible.
Me too.
Boom. Boom.
Tu jest Thresher swoją drogą. Wyłaź, misiaczku. Tu jesteś.
Dźwignia.
Ping.
Dobra.
To jest chyba najbardziej
Widzę mioda kampi z shotguna.
No, to jest chyba najbardziej denerwujący quest ever.
Czemu?
No, zobacz sam.
Właśnie zniszczyłem Buzzarda wyrzucając SMG.
Lol, badass Gnatos jesteś.
Tu był chyba jeden badass.
Ja to mam kurde mistrzostwo snajperki bez celownika. Mój! On jest mój, on jest mój, on jest mój, on jest mój.
A, właśnie. No okej.
Strzał w tył głowy.
Headshot. Czujesz się jak pod Katyniem?
No trochę tak.
Pytanie jak? Nic nie ma. Buzzard.
Fiszka.
Buzzard.
B. O, ammo.
Jaki ty masz granat, mioda?
Te fajerwerki, a co?
Nie, tak się zastanawiam.
Chcesz?
Nie.
Ała. No i to są fajerwerki.
Ale te fale, te naprawdę mega długo wjeżdżają.
Teraz flaga. No.
A mimo wszystko, że cały czas trafiają w ten generator.
Indeed.
Okej, na 3 hity padł Buzzard. I autofamo. To teraz troszeczkę boleśniejszy.
Dźwignia.
I teraz trochę boleśniejszy kaliber.
B! Repair it. A nie, reset.
Jak długo czy...
Who made this gun?
I...
Kurde, te odzywki są super.
Macie...
Skończyłem się amunicję dla shotguna, a mój psycho.
O, badass.
Who made this gun?
No, tak chciałem powiedzieć właśnie, że mamy badassa.
<laughs>
Tak nie żeby co.
Wow, trafili mi silnik.
Boom! Headshot. Come on back, Slam.
W ogóle
No, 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 nie tam.
ciekawostką jest to, że ten kiedyś, jak on się nazywał? Brick. Chciał dołączyć do Bloodshotów po tym, jak go Roland wywalił z Sanktuarium.
Tak?
On się tam gdzieś zwierzał. Ja bym chciał wiedzieć, żeby były te notatniki, dlaczego Psycho przybył na Pandorę i Gaig.
Gage.
Ale to już... A on zaraz spadnie.
Można... No to co z tego?
Kim wy tam walczycie jeszcze?
Liczyłem na itemki.
A ja sobie pokrzyczę. Ja sobie porespię ammo. Jak mały trik dla Gunzelking. Jak respić ammo z podwójną szybkością? <laughs> Wyjmujesz dwa karabiny.
Ty masz tylko karabin.
Nie, mam jeszcze snajperkę bez celownika.
A, fakt, ostatnio ci się spodobała.
Ja mam tylko melee i miód.
A czemu nie dwa bejny?
Bo nie sprzedałem i generalnie są tak mało celne, że...
Tak mało celne i tak spowalniające.
Zanim raz bym trafił, to wiesz.
The pain is go here. Yes, pain is go here. No i gdzie są te
Dobra.
Guzik, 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 guzik.
misiaczki? O. Get up! Howdy, partner. A kurczę, prawie go trafiłem.
Dobra.
Czekaj, Gnatos.
O, moja tarcza, zobacz.
Widzę.
To jest strasznie wredne. Dla przeciwników też.
Zacza też. Pytanie, zabiliście go jak badass?
Tak było.
No, zaliczyło.
Aha, spoko. O, booster. Gnatosa.
Chociaż kiedyś bym popatrzył, jak on wybucha ten buzar.
Ja jakieś widziałem.
Jak może wybuchać buzar? Zaraz zobaczysz. Lata tu akurat jeden.
Walczę na mili.
Ja też.
O, trafił mnie i moja tarcza zareagowała.
Pomaga ci. <laughs> O, melee damage, mine.
Osłonię cię swym ciałem.
Nope.
Coś było tam ciekawego mioda?
Nie dasz mu się przy...
Co mówisz?
Było coś ciekawego z tego badasa?
Zielony relikt, melee damage. Tak niby rzecz mogę ci pokazać.
A.
O, to jest jakieś eko.
No to ci się
Help, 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 help.
Eko, jak Zero nas na tę Pandorę.
Ach.
Nie, co się nie stało, Gnatos nie zginął.
Przepraszam, nie widziałem.
Rakietnica w kropie. I desire a challenge.
O.
You cut off his head. Dobra, chodźcie misiaczki, czas ten. By the way, interesuje was coś takiego? Taki relikt tutaj upierdzieliłem, <laughs> że tak powiem.
I have no idea where you are. Nah. Damage jest ważniejszy.
O!
Auć.
Propos damage'a, co cię zabiło?
Zostałeś sam.
Buzzard.
Tam nie wrócisz. To Amelinium.
Randomowo sobie
Potem się nie wdrapiesz.
Masz rację, glinu AL3 nie pokonasz.
Ale wiesz, prawda jest taka, że randomowo sobie strzeliłem temu Buzzardowi headshota, kierowcy i wybuchł.
Boss jest mój. I swallow your soul.
Czekaj, czekaj, ja sobie kupię ammo, bo na górze będzie trochę walki.
<coughs>
Ja też. To jest dobry pomysł, Obuś.
Mhm.
Wszyscy do puszki.
W sumie czekaj, która godzina? 21:44. Z przesunięciem czasu będzie 22:44, ale czas zostanie przesunięty o trzeciej w nocy. Wniosek: dzisiaj nie ma trzeciej w nocy i od drugiej w nocy robi się czwarta.
Ty, baguje się.
No. Jak głupio to wygląda, Gnatos.
A to jest śmieszne. Dzisiaj nie ma trzeciej w nocy.
Steel Explosives?
Ale co nie mioda? Zobacz. Jakby tak dzisiaj trzeciej w nocy nie ma.
Ja nie wnikam w to.
No bo zobacz. O trzeciej w nocy przesuwa się czas o godzinę, tak?
Badass Marauder.
Czyli
Indeed.
wybija trzecia i ma być... i się od razu czwarta robi.
Bam. Love you.
O mnie powiedziałeś get up, get up, you've got people to hurt.
O. Pomogę ci z tym Goliatem.
Z życiem mi pomóż. Bo mi go gnatos.
Ja ci go nie zdjąłem.
Bo mi Gnatos jest na windzie, za przeproszeniem.
To wiem, właśnie tak postanowiłem to cofnąć.
Haha.
U, tarcza.
O, dostałem Haiku Hat Hitman.
No.
Buzzardy. Zgwałciły mnie. Badass Buzzard, co proszę? Jest taki w ogóle.
Nie wiem, ale musimy zniszczyć
No, a co tutaj lata?
Brakuje jeszcze tylko śpiewającej wersji.
Nie ma śpiewającej wersji Badass Buzzarda.
Skąd wiesz?
Hi, hi.
Jestem pewny.
Kiedy coś często zadaję pytanie, skąd wiesz?
On jest wciąż w przekonaniu, że nie ma.
Badass Buzzard to naprawdę.
Dobra, ja się Badassem zajmę, wybijcie innych.
No, spoks.
Badass już pada, a innych jest trochę.
Dlatego mówię, dosnajpię go i...
Snajpisz?
No a czy myślisz, że z czym ja strzelam?
Ja tam shotgunem walę, miły jest.
No ja snajperką. Spodobała mi się bez celownika, to nie ostrzelam.
O, tutaj jest Goliat, który nam daje questa.
To weźcie to, pozbierajcie, to nie wezmę questa. No cześć.
Ty! Ulysses! A, boś grałeś dodatek rozpadliną Fallout na New Vegas.
Nie, nie grałem w żaden dodatek w Fallouta, dude.
A, to ci nie będę spoilerował w takim razie.
Mam wszystkie dodatki, aczkolwiek nie wiem nawet, jak je załączyć.
Ja zacząłem od dodatku, w którym... Czekaj, jak się nazywało?
Ale dude, ja naprawdę nie wiem, jak nawet załączyć jakikolwiek dodatek, więc...
Jest cztery... Każda lokacja, tam są lokacje, które cię teleportują do dodatku.
Pytanie, chcemy bacon czy nie?
Flagowy shotgun. Nie.
Nope.
Bo moglibyśmy to dość szybko zrobić, jakby jeden z nas wyskoczył.
Sądzę, jedyny jest na samym dole.
Ale to jest zwierzak, to potem nawet można zjechać windą. Gnatos pytanie, znaczy albo Mioda. Chcecie skoczyć po to?
A czemu nie ty?
Bo ja nagrywam i chciałbym jednak widzom pokazać, jak to wygląda, jak będzie się teleportował.
Ech.
Gnatos, zobacz! Tak się buduje w Borderlandsie, chodź tutaj.
Ja jestem ku na dole.
Mioda, chodź tutaj. Zobacz. Tak się buduje w Borderlands 2. To jest Myśl inżynierii XXI wieku.
Czekaj.
Spójrz na tą barierkę. No, zejdź tu, patrz.
Spoko. Strzeliłeś na co zginął. Team killer.
Trzyma się.
You know, I'm gonna help Gnatos.
Weź, pójdź po ten zwierzaczka. A, bo. Idziemy po...
Nie stawiaj po prostu.
Dobra, tam. Jebać tego zwierzaczka.
Poczekaj chwilę, a będziesz miał bonusowy.
Oh.
No dobra, to poczekam.
I tak będę musiał... Nie, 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 tarcza przede mną.
To może dobra, już olejmy ten bonusowy jeden, tam nic się nie stanie.
Nic się nie stanie, ja już jestem krok od niego.
To dobra, to nie, to czekam.
Daj mi kilka sekund.
Ja tu się biję like a boss. Marauder.
I proszę.
Klik.
Mike, połóż tamten. Ja to czekaj na mnie.
A teraz stanę w bezpiecznym miejscu i sobie popatrzę. Usyl jest.
Psycho Midget. A!
A czekaj, czy w dodatku jak się nazywał ten, kto żenił się w dodatku My Little Pony?
O!
Moxie Wedding coś tam Headhunter? Czy on przypadkiem to nie był właśnie Ulysses? Coś takiego?
Nie, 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 nie. Ulysses jest w Falloutie New Vegas. Mój drogi.
Pięknie nagrałem, jak go zmiażdżył ten...
Ten.
Odsuń
Jak to się
A propos
się.
nazywał ten?
Ulysses. A propos Ulyssesa.
Tepajcie się już.
Ulises?
Ulyssesa w New Vegasie możesz zabić, możesz też go poprzeć. You choose. Ja tam tego zabiłem.
Czemu?
Zaraz tylko się z nim spotkałem, to on już był do mnie negatywnie nastawiony, tak więc.
Wow! Awo!
Coś...
Wiesz, czym ty mnie zostawiłeś?
Nie wiem, coś mnie wybiło do przodu.
A to jest shotgun midget. Nie uciekaj, misiaczku. Nie, nie.
I wszyscy dwaj nie żyją.
No. No, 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 no.
Jak?
No, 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 no. I'm gonna never stop the killing. Never.
Tepaj się już, mioda.
Why me?
Bo jesteś najbliżej.
Nope. Czemu miałem snajperkę nieprzeładowaną?
Nie wiem, ale coś czuję, że odcinek to boli w czasie, więc szybko.
Hej, to Paris Nexus.
Zabiłem Loot Midgeta, który dał mi money.
Aha, zostawiłem cię z Loot Midgetem.
Tak.
A było coś tam w nim ciekawego? Znaczy, czy miał coś tam ciekawego?
I tell you, money.
A nic pomarańczowego.
Only money.
A tam nie było fast travela mioda?
Nie, wtedy byśmy poszli dalej. Wiesz o tym.
Nie.
Gdybyśmy mieli więcej drogi.
Ale my teraz idziemy do sanktuarium to oddać.
Trzeba było mówić.
No tak z miejscem na dysku tak średnio stoję, więc...
No, no.
Ludgun!
O! It's time. It's killing time, cowards.
Mówiłeś coś na temat miejsca na dysku. Ty, on ma głowę w skrzynce.
U mnie nie.
Może go spytamy, co jest w środku.
Why not? I hate being.
Ja już widzę snajpę ładną.
Ładną?
Poka.
A nie wyglądała.
A. Jaki shotgun?
Już nawet gorsze od mojej. Wstyd. Dobra, wracaj mioda, tepamy się do Sawtooth Canyon.
Ha. Cauldron.
Cauldron. Cauldron. Czyli kocioł szablozębny, co nie ma takiego głębszego pojęcia. No te... O, mioda tam leci.
<coughs>
I znowu już Gnatos pod spódniczkę.
Moxie też możesz patrzeć, nie wiem, skąd mam tę spódniczkę.
Ale a po co mi Moxie, skoro mam Gantosa?
Ja mam klakson.
Gdyby Moxie była mobilna jak Gnatos.
To też guzik.
<laughs> Ja mam klakson.
To też guzik.
Indeed.
Nie, nie, nie! Sanktuary. Sanctuary! You see a sanctuary!
Ale koniec zdążyłem zabić, hamu. I znowu Baby Maker. Dzisiaj mi się owocało około 20 legendarów podczas ładowania. A, nie mają przeciwko temu.
A który legendar obracał ci się najwięcej razy?
Baby Maker i Harold.
Oddaj ktoś... Dobra. Bo do Markusa trzeba było oddać.
To ja z Ganciem pójdziemy. Tylko co dostaniemy, to jest dobre pytanie.
Takie nagranie z 10-godzinnym no no no.
To by było dobre.
Evil will smash it. Will smash it.
Dostałem jakieś explosions. Słabe. Ale tak dam od Awusiowi, bo explosion to w drugiej kolejności będę rozwijał.
A co? A co masz?
Karabin dostaliśmy od Markusa.
O, pokaż.
Z opisem.
Proszę. Here. Twarz.
Zmienię sobie tylko głowę.
Za często to robisz.
Wiem. Gdzie ty masz? Hard Evil Smasher.
Taki nothing special.
Ja idę do tego Erla.
<coughs> Tu masz drugi.
Taki sam.
Miałem takiego laga, że wow.
Questy.
No bo ławo.
Co ja?
Jak są lagi, to się hosta obwinia da. Zawsze.
Ile mamy Iridium? 22, wow, mogę sobie coś kupić. Rozszerzenie do backpacka.
Za ile kupiłeś?
20.
Pierwszy, ja też.
Bo kupowałem sobie do karabinu, w sensie więcej ammo. Dobra.
To tam nie powinniśmy kończyć.
No to się pożegnaj, dzisiaj ty się żegnasz pierwszy.
Żegnam was bardzo serdecznie.
A można żegnać takie jakoś nieserdecznie?
Tak.
No to nara, cześć.
Auf Wiedersehen.